To, co najciekawsze, znajduje się za tymi drzwiami. Zwróćcie uwagę na to. Mamy tutaj ciągnik, a także kilka maszyn. Ciekaw jestem, co jest w tamtych szopach. Możliwe, że jakiś samochód. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że najprawdopodobniej za tymi drzwiami mamy opuszczony samochód z yerbą na urbexie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zwiedzimy sobie opuszczone gospodarstwo. Jak widzicie, wspaniale zachowane, ponieważ w stodole znalazłem dosłownie przed chwilą ciągnik. A to jeszcze nie wszystko, ponieważ w szopie obok, w takim małym garażu, prawdopodobnie stoi jeszcze porzucony samochód. Także ja już nie przedłużam, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, zostawicie suba oraz napiszecie jakiś miły komentarz. I zapraszam Was na kolejną eksplorację. Także dzisiaj nietypowo, jak widzicie, tak prezentuje się opuszczone gospodarstwo. I tak jak mówiłem wcześniej, to co najciekawsze znajduje się w stodole, ponieważ jest to Ursus. I przyznam Wam się szczerze, że Ursus model, którego szczerze jeszcze nigdy w życiu nie widziałem, ponieważ zauważcie, że jest tutaj napis C trzysta dwadzieścia pięć. Jest to jakiś naprawdę zabytkowy egzemplarz Ursusa i stoi on sobie właśnie, jak widzicie, w stodole. Tutaj jeszcze po prawej stronie mamy jakieś urządzenia rolnicze i też od razu Was przepraszam, ponieważ ja na rolnictwie zupełnie się nie znam. Umiem rozróżnić Ursusa od Zetora, ale niestety na większości maszyn po prostu się nie znam. Także będzie mi bardzo miło, jak po prostu napiszecie w komentarzu nazwę tych maszyn, które tutaj teraz widzicie. No ale Ursus, jak widzicie, prezentuje się naprawdę wspaniale, a wydaje mi się, że już swoje lata ma najlepsze za sobą. Teraz możecie zauważyć, że nawet silnik tutaj nadal jest wszystko tak naprawdę na miejscu. Oczywiście cały w kurzu, w pająkach. E, mamy również oczywiście kabinę, e, fotel prawdopodobnie skórzany. No i oczywiście kierownica. Zauważcie, że tak naprawdę wszystko nadal tutaj jest. Ciekaw jestem, czy jest tutaj nadal kluczyk w stacyjce. No raczej nie wydaje mi się, aby odpalił, ale nie, kluczyka, słuchajcie, chyba nie ma. Tak mi się wydaje. No tutaj jest stacyjka. Niestety kluczyka nie ma, ale same liczniki są pokryte naprawdę grubą warstwą kurzu, co tylko świadczy o tym, że po prostu to gospodarstwo no, długo nie było przez nikogo odwiedzane.
Dziwi mnie również to, że zwróćcie uwagę, ale w oponach nadal jest powietrze. No tutaj na przodzie powietrza już nie ma, ale to tylnie wydaje mi się, jakby było nadal napompowane. Ciągnik w kolorze czerwonym, nie wiem, czy to jest oryginalny kolor tych modeli, także liczę na wasze wsparcie w komentarzach. No ale prezentuje się tak, jak widzicie, fantastycznie. Zaczęliśmy, słuchajcie, od tak naprawdę rodzynka na tym obiekcie, od opuszczonego ciągnika. A tak jak mówiłem na wstępie, to nie jest wszystko, ponieważ są tu również garaże, a także opuszczony dom. Ja przypuszczam, że w którymś z tych garaży będzie, słuchajcie, do znalezienia jeszcze jakiś samochód. Także wychodzimy teraz. Szybki luk na okolicy, czy nikogo tutaj nie ma. I kierujemy się w stronę domu albo jakiegoś garażu. Także lecimy. Wyszliśmy, słuchajcie, z tej e, wielkiej stodoły, tak to nazwę, w której stał ciągnik. No i kierujemy się w stronę domu, a także mniejszych garaży, które wydaje mi się, że również są niezabezpieczone. Zobaczcie, tutaj mamy wejście. A po czym stwierdzić, że dom może być opuszczony, w sensie gospodarstwo, e, zwłaszcza po trawie, jeśli jest nieskracana i nie ma żadnych, słuchajcie, tutaj śladów po pojazdach, to przeważnie taki, takie okolice, taki obiekt jest opuszczony. Wyciągnąłem lampę, ponieważ tutaj w tych pomieszczeniach może być dosyć ciemno. I przechodzimy, słuchajcie, do eksploracji kolejnych pomieszczeń. Tutaj natomiast widzę, że jakieś składowisko drewna prawdopodobnie, aby cały ten dom pewnie ogrzać na zimę. Tutaj właściciele dawni składowali opał. A idziemy dalej. To, co najbardziej mnie ciekawi również po tym ciągniku, który przed chwilą znaleźliśmy, to słuchajcie, te tutaj mniejsze garaże. No to naprawdę może być ciekawe. I liczę, słuchajcie, że jeszcze znajdziemy tu jakiś samochód. Także otwieramy, zaglądamy do środka i wydaje mi się, że tutaj była jakaś pracownia. Niestety w pierwszym samochodu nie ma. Też przy okazji możecie mi powiedzieć, do czego służyło to coś, które stoi tutaj. Także idziemy dalej. Niestety wejście do drugiego garażu jest zabezpieczone kłódką. No i oczywiście nie będziemy tego niszczyć, w żaden sposób się włamywać, bo jeśli drzwi są zablokowane, to znaczy, że po prostu wejść się nie da. Także idziemy do kolejnych wejść. A może chociaż zajrzymy do środka tutaj.
Eee, nie, na pewno tam, słuchajcie, auta nie było. Widziałem jeszcze jakieś resztki drewna. I tutaj niestety też również jest kłódka. Ale za to nie ma szyby. Także możemy sobie, słuchajcie, zajrzeć. Ale pusto. Tutaj pusto, ale tutaj natomiast widzę jeszcze, że widły sobie wiszą. Jeszcze jeden, słuchajcie, garaż, jakby wejście, również zamknięte kłódką. I możliwe, że tutaj był jakiś samochód, jeśli jakikolwiek samochód tutaj na tym terenie jest, to prawdopodobnie za tymi drzwiami. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że najprawdopodobniej za tymi drzwiami mamy opuszczony samochód. A drzwi są zamknięte na kłódkę, ale tam jest wybite okno. Wydaje mi się, że da radę wejść przez te okno do pomieszczenia, które jest obok, a następnie przeskoczyć przez taką ściankę. Za chwilkę tutaj podejdzie mój znajomy i to zrobimy. Spróbujemy tam się dostać. Także no nic, ja naprawdę liczę, że słuchajcie, za tymi drzwiami znajdziemy jeszcze porzucony samochód. Kolega tam w oddali się już przebiera, ładuje się na teren. No i co, będziemy za chwilkę sprawdzali. Naprawdę ciekawość mnie zżera jak nigdy, co znajduje się za tymi drzwiami. A zwróćcie uwagę, że akurat te tutaj są najszersze. Tamte są takie miniaturowe, a te są najszersze, jakby tutaj wjeżdżał kiedyś jakiś właśnie samochód. Także za chwilkę się przekonamy. Poza tym oczywiście mamy tutaj jeszcze ten dom, o którym wcześniej wspominałem. Niestety na pierwszy rzut oka e, jest on zamknięty po prostu. Jest tu, słuchajcie, kłódka na nim. Także no dom, zobaczcie, jeszcze nie zamknięty. Nie będziemy się tutaj oczywiście włamywać. Skoro jest to zamknięte, to jest to zamknięte. I tyle. No ale chociaż sprawdzimy ten oto garaż. Wdałem się na górę i zobaczcie, co to jest. Niestety samochodu nie ma. Ale za to jest jakiś zabytkowy wózek, rower. Eee, I w sumie to by było na tyle. Także niestety żadnego samochodu tutaj nie mamy. No ale jest chociaż ciągnik. Ja się stąd zgramalam na dół i chyba jeszcze zobaczę na szybko ten dom, czy jakieś wejście może będzie oknem. A jeśli nie, to będziemy się stąd ewakuować, ponieważ już przed chwilą jechał samochód i kierowca samochodu zobaczył mojego kolegę, jak przeskakiwał przez płot. Także, aby uniknąć przypału, będę już powoli chyba się zawijał. A jeszcze sprawdzę ten dom. Także jeśli doceniacie moje dosyć hardkorowe eksploracje, zostawcie łapkę w górę teraz, a ja schodzę na dół i kieruję się do teoretycznie wyjścia. Niestety w tym odcinku to by było na tyle.
E, sprawdziliśmy ten dom, niestety nie ma wejścia, nie będziemy się włamywać. E, niestety w tych garażach również pojazdu nie było, a już myślałem, że słuchajcie, e, na jednej posesji znajdziemy dwa pojazdy, no niestety tylko ciągnik. Także mimo wszystko, mimo że nie udało nam się wejść do domu, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, no bo tak naprawdę niecodziennie znajduje się porzucone ciągniki, a zwłaszcza takie zabytkowe. Także pamiętajcie o łapce w górę i widzimy się standardowo w piątek o godzinie osiemnastej z kolejnym urbexem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Zdjęć z tego opuszczonego gospodarstwa, jak i również zdjęcia tego ciągnika, którego znalazłem, bardziej szczegółowe, znajdziesz na moim Instagramie. Przy okazji te osoby, które zaobserwują, wylosuję kilka osób, które za jakiś czas pojadą ze mną na wspólną eksplorację. Także zapraszam Was wszystkich. Dużo więcej tam się dzieje rzeczy, dużo więcej materiałów z urbexów, więcej fotografii. Także tu macie nazwę mojego Instagrama, wpadajcie. I przy okazji, jeśli macie w swojej okolicy jakieś opuszczone miejsca, również możecie mi podsyłać, a może kolejny materiał będzie właśnie z Waszych okolic. Do zobaczenia i widzimy się już za tydzień.